Siemanko, jestem Adam. Dzisiaj zajmiemy się czym? Wymianą tej oto tutaj sparciałej uszczelki, która już naprawdę nie wygląda dobrze i ulega powoli biodegradacji. Dobra, zaczynam oczywiście od usunięcia starej uszczelki. Ja mam taki plastikowy przyrząd do usuwania różnych plastików. Mam nadzieję, że on mi pomoże. Ok, a więc stara uszczelka zdemontowana, nie stanowiło to zbyt wielkiego problemu, była na tyle sparciała, że wystarczyło ją delikatnie podważyć i wyszła sama. Eee, następny etap to oczywiście dokładne oczyszczenie, naprawdę dokładne, bo uszczelka musi się wślizgnąć tam, nie może być nic w środku, bo po prostu może to wyglądać później nieestetycznie, także czyścimy to dokładnie. Ja proponuję najpierw pędzelkiem na sucho wszystko ładnie wymieść. Jeśli coś zostało, no to oczywiście to wygrzebać, później płynem do mycia okien najlepiej wyczyścić to ładnie, doprowadzić do takiego stanu, żeby montaż poszedł nam po prostu gładko, bez żadnych problemów. Zaczynamy oczywiście od górnej części uszczelki. Wypośrodkować ją idealnie trzeba, tak żeby wszystko ładnie było na swoim miejscu. Nie radzę zaczynać od boku, bo później może wyjść jakaś kaszana. Co do montażu, dużo osób robi to na oliwę, jakiś olej kuchenny czy coś w tym stylu. No ja spróbuję to zrobić za pomocą no, zwykłego płynu do mycia okien. Mam nadzieję, że to zapewni na tyle poślizgu, że to ładnie wszystko wejdzie. Co do uszczelki, oryginał, nie wiem czy jest zamiennik. Oryginał kosztuje, zaraz wam powiem, trzysta sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, trzysta siedem złotych, także jest dosyć drogo. No a niestety chyba większość E sześćdziesiąt potrzebuje tej wymiany.
A jak mam być szczery, no to zadanie było w sumie banalnie proste. Używajcie jednak płynu takiego zwykłego do naczyń albo nawet jakiegoś tam do mycia okien. Mniej czyszczenia później, bo wiadomo, po oliwie to jest tłuste, maże się, ale w sumie jak kto woli. A jak to wygląda? Na pewno wygląda to o wiele lepiej, estetyczniej. Ładnie wszystko dolega. Pamiętamy tylko, że to dobrze oczyścić. Tutaj to nawet zapomniałem, że uszczelka wyglądała w ten sposób. <laughs> No ale jest fajnie. Co ja mogę dodać? Robota wykonana, uszczelka wymieniona. Operacja chyba jest banalnie prosta, możemy ją wykonać na pewno sami, nie potrzebujemy do tego pomocy mechanika. Pół godziny jest zrobione, tylko pamiętam oczywiście oczyścić. Ja zalecam jednak płyn do mycia naczyń lub do mycia okien. To wystarczy na tyle, żebyśmy ją tam ładnie osadzili bez żadnego problemu. No i tyle. Zapraszam oczywiście na mój kanał. Lajkujcie, komentujcie. Ja Was pozdrawiam. Cześć!